Witajcie ponownie z Budapesztu. Dzisiaj idziemy na taki niewielki lunch do dość świeżego miejsca na punkcie kulinarnej mapy Budapesztu, czyli do Hoppa Bistro. Po pierwsze możecie tam zjeść rzeczywiście takie tradycyjne węgierskie potrawy, ale myślę, że w takim bardzo fajnym wydaniu, troszeczkę też inspirowane kuchnią francuską, a przede wszystkim to jest miejsce bardzo fajne z tego względu, że trzydaniowy lunch, który jest tam podawany w godzinach od 12 do 15, możecie kupić za równowartość około 35 zł. Można też za kilka złotych mniej kupić lunch dwudaniowy, po prostu wtedy zjecie przystawkę i danie główne, a w tej pełnej opcji zjecie przystawkę, danie główne i deser. Ale dlaczego w ogóle Hoppa Bistro? Ano z tego względu, że jest to bistro, które zostało wyróżnione w przewodniku Michelin. I zastanawiacie się, ale jak to, przewodnik Michelin i tak niskie ceny? No tak, no bo naturalnie nie ma tam gwiazdki Michelin, ale jest wyróżnienie w postaci talerza, czyli wiecie, że możecie zjeść tam coś jakościowego, świeżego i na pewno dobrego, a przy okazji, jak już wspomniałem wcześniej, w naprawdę bardzo, bardzo dobrej cenie. Nie trzeba się zastanawiać, czy po prostu traficie w miejsce, gdzie nie będziecie mieli jakichś dziwnych dolegliwości żołądkowych. Hopę można polecić, my tam byliśmy w zeszłym roku i chcemy te doznania powtórzyć. Mam nadzieję, że będzie tak samo pysznie jak w roku ubiegłym. No i jeszcze tak, zanim dojdziemy do Hoppa Bistro, gdzie mamy jakieś 300 metrów, możecie podziwiać naprawdę piękne miejsca, które znajdują się w tym parku. I też jeśli chodzi o ciekawostki, to na przykład jest tutaj taki skwer poświęcony pamięci Michaela Jacksona. Mijaliśmy to miejsce i widzieliśmy, że tam było pełno zdjęć Michaela Jacksona, paliły się znicze ku jego pamięci. Ale jeśli nie lubicie tego typu atrakcji, to po prostu możecie wychillować się choćby przy tej fontannie, czy przy tym majestatycznym diabelskim młynie, z którego po prostu widać piękną panoramę Budapesztu. Niech Was nie zmyli to, że specjalnie przebraliśmy się, żeby wejść do Hoppa Bistro. Problem polegał na tym, że po pierwsze właśnie rozwaliłbym sobie łokieć, a po drugie jest ograniczona ilość miejsc i mimo tego, że są wolne stoliki, to niekoniecznie wejdziecie po prostu z ulicy, jak po prostu nie dokonacie wcześniej rezerwacji, jeśli chodzi o ofertę lunchową. Co do lunchu są dwie opcje i już zabrano nam karty, bo już zamówiliśmy, ale pierwsza opcja jest taka, że za 2,5 tysiąca forintów macie dwa dania, albo 3000, bo teraz nie pamiętam, a za 3,5 tysiąca forintów macie trzy dania.
I co tydzień zmienia się oferta lunchowa i my postanowiliśmy sobie popróbować po prostu takich rzeczy na zmianę. Do wyboru są dwie przystawki, trzy dania główne i dwa desery. No i jeśli chodzi o wybór, którego dokonaliśmy, to ja sobie zerknę, co my tutaj mamy. Dokładnie to tak, jest zupa jabłkowa, no to będzie po prostu taki krem z kwaśnych jabłek. Jest też pasztet z jajek, zobaczymy, jak to będzie smakowało. Jeśli chodzi o danie główne, wybraliśmy smażony kotlet w panierce oraz mac and cheese. Ja lubię mac and cheese i sam jestem ciekawy, jak on będzie tutaj zaproponowany. Jeśli chodzi o deser, no to do wyboru mamy gofra i ten goferek będzie taki upstrokacony jakimiś takimi słodkimi tematami dżemowo-owocowymi. No i druga opcja to jest jakiś deser czekoladowo-owocowy. Jaki on będzie, nie wiem, już podglądałem sobie na zdjęciach, bo przykładowe zdjęcia tych dań są wrzucone na stronę przy okazji tego tygodniowego menu, ale mam nadzieję, że będzie spoko. Jeśli chodzi o cenę obiadu, to naprawdę uważam, że to jest naprawdę mega opcja, bo no umówmy się, za 4 dyszki zjeść trzydaniowy obiad w naprawdę fajnym miejscu. W zeszłym roku jedliśmy tutaj, rzeczywiście nam smakowało, ale jeszcze zanim wjedzie obiad, to już raczymy się winkiem, ale jak tylko wjadą posiłki, to będę na bieżąco nadawał, jak tutaj smakuje. Szczerze mówiąc, na razie jesteśmy w trakcie przystawek, jest wybornie. Przygrywa nam tutaj Aretha Franklin, co prawda no nie na żywo, bo już nie ma jak. Ale jeśli chodzi o smak, to obie przystawki są świetne. Ja tutaj mam ten pasztet z jajek, to jest po prostu taki bardzo aksamitny krem jajeczny, który dodatkowo ma takie nuty jakby lekko rybne, ale tutaj też jest szczypiorek, to wszystko chrupie, jest bardzo świeże. Jeśli też lubicie potrawy, które naprawdę mają intensywny smak, które też nie boją się być słone, ale nie przesadnie, to powinno Wam to zasmakować. No sobie przegryzę, to naprawdę mega mi wchodzi. Z kolei zupa. No zupa jest zarąbista, bo to jest gęsty krem jabłkowy. Jakkolwiek dziwnie to nie zabrzmi. Nie jest to w żaden sposób takie kompotowe. To jest po prostu gęsty, ale aksamitny krem, który jest bardzo dobrze przetarty. Nie ma żadnych grudek. Tam też jest seler naciowy, żeby też fajnie chrupał, żeby też odświeżał i żeby przełamywał jabłko. I ja myślałem, że raczej to będą takie kwaśne jabłka, ale tutaj jedząc zupę wyobrażam sobie, że te jabłka, z których zupa była zrobiona, to były takie po prostu intensywne, soczyste, czerwone jabłka, które po prostu dają taką intensywną jabłkową słodycz. Jak na przykład je się chipsy jabłkowe, to one często mają w sobie właśnie taką mega wykręconą jabłkową słodycz i tutaj tak dokładnie jest. No, jest naprawdę bardzo dobrze i tak jak w zeszłym roku byliśmy w Hopie i bardzo nam smakowało, to w tym roku jak na razie przystawki Zdecydowanie w punkt, czekamy na kolejne propozycje. Ewidentnie przystawki skradły show, ale wjechały też już dania główne. Jeśli chodzi o mac and cheese, no to powiedziałbym, że jest to takie dość klasyczne mac and cheese, ale są tutaj takie nuty twarogowe. Dodatkowo jest też kilka takich sorowych chipsów, które po prostu kiedy trafiają Wam pod zęby, to tak bardzo delikatnie sobie chrupią. Ale stwierdzam, że jednak Magda dokonała lepszego wyboru, bo jej kotlet to jest petarda. To jest naprawdę chrupiąca panierka. Kotlet jest smażony na smalcu i ewidentnie ten smalec czuć. Zastanawiam się tylko, czy to jest smalec mangalicy, czy to jest smalec z kaczki lub gęsi, ale naprawdę intensywnie czuć dobrej jakości tłuszcz. Po prostu ten tłuszcz daje świetny smak. To nie jest tylko coś, w czym kotlet został usmażony i jak często można trafić na takie kotlety, które po prostu lekko walą przepalonym tłuszczem, to tutaj naprawdę daje to radę. Na kotlecie jeszcze jest troszeczkę takich zamarynowanych warzyw, jakieś rzodkiewki, cebula i tak dalej. No i jeszcze są takie talarki ziemniaczane, które były ugotowane i podsmażone, ale kotlet naprawdę rozwala system. Kurczę, on szczerze mówiąc bardziej mi smakuje niż taki klasyczny sznycel. Też tak masz? Daj kawałek. Znaczy zrobimy uroczyste jeszcze chapsnięcie jednego kawałka kotleta, bo kotlet naprawdę jest jak złoto. Ale chrupie, jak smakuje. O rany. No. No w ogóle nie wiem, czy on w środku nie jest posmarowany jeszcze musztardą. Czy ten smak właśnie nie jest z tego, że sam kotlet ma taką delikatną warstwę musztardową, w środku jest lekko słodki. Jest naprawdę świetny. No dobra, ja w takim razie kończę swoje mac and cheese i zaraz wjeżdżają desery. Przyszły desery, no i mamy gofra, mamy też czekoladowy mus. Jeśli chodzi o mus, on pod spodem ma też takie drobne kawałeczki intensywnie czekoladowego ciasta. Nie mam co ukrywać, jest intensywnie czekoladowy. To ciasto to jest takie, raczej taki biszkopt czekoladowy, czymś nasączony, lekko alkoholowy nawet. Z kolei jeśli chodzi o goferka, goferek jest lekko miętowy, wypełniony też takimi owocowymi akcentami. Delikatny, niezbyt duży, ale muszę przyznać, że przede wszystkim dania główne to były naprawdę solidne porcje. Też żeby wszystko w brzuszku odpowiednio się ułożyło, wierzę podwójne espresso, nie wiem, którą już kawę dzisiaj piję, ale jak widzicie na razie ręce mi nie dygotają, oczy też mi nie wychodzą z orbit.
Ale co mogę powiedzieć? Byliśmy w Hoppie w zeszłym roku. Co prawda nie na lunchu, tylko jedliśmy potrawy z regularnej karty. Jedliśmy wtedy foie gras, które było naprawdę bardzo kremowe. Ono było raczej podane w formie takiej gęstej pianki, takiego gęstego kremu. Jadłem też wtedy paprykarz, który był naprawdę bardzo dobry. No i stwierdziliśmy, że damy teraz Hoppie szansę w wersji, która jest tańsza. No bo umówmy się, 40 parę złotych za trzydaniowy obiad to można powiedzieć cena jak z promocji. Tym bardziej jeśli knajpka może poszczycić się wyróżnieniem w przewodniku Michelin. No i co mogę powiedzieć, za taką cenę w centrum Budapesztu może uda Wam się zjeść po prostu jakieś jedno danie obiadowe, a my zjedliśmy w tej cenie trzydaniowy posiłek. Okej, nie wliczam w to wina, nie wliczam też serwisu, bo o tym wcześniej nie mówiłem. W Budapeszcie czy w ogóle na Węgrzech jest taka już przyjęta tradycja, że macie w menu informację o tym, że jest do rachunku doliczona opłata serwisowa. To jest kilkanaście procent, najczęściej między 10 a 15. W przypadku Hoppy to chyba było 12%, więc do tej bazowej ceny jeszcze musicie tę opłatę sobie doliczyć, ale jeśli chodzi o to, jak ten posiłek mi smakował, powiem szczerze, że w tej cenie na pewno nie zjecie tutaj nic lepszego, ale nawet gdybym nie sugerował się ceną, tylko i wyłącznie smakiem, Hoppa jest godna polecenia i na pewno przy kolejnej wizycie w Budapeszcie Hoppę też odwiedzimy. I co istotne, Hoppa w zeszłym roku była w innym miejscu. Tutaj, gdzie jesteśmy, było Bistro Milo, ale jak widać nie przetrwało próby czasu, mimo tego, że to był bardzo świeży biznes. My tutaj w zeszłym roku usiedliśmy, napiliśmy się jakiegoś drineczka, z tego względu, że całe wyposażenie było bulldogowe. Tutaj wszędzie na ścianach były bulldogi, z bulldogiem były zegary, z bulldogiem były jakieś dekory na ścianach. No a niestety bulldogów już nie ma, ale stety jest Hoppa, w której naprawdę fantastycznie karmią.